Siemaneczko, jestem Doniu, a dziś jest ze mną pan Maciej.
Siema.
Zagrałem sobie dzisiaj w Hide and Seeka. No i widzimy się na arenie pierwszej. Dobra, jesteśmy już na arenie pierwszej.
Szybko, nie się schować, jestem.
Jestem blokiem dźwiękowym.
Ja magiczną latarnią.
Dobra, ja się... Nie mam się gdzie schować.
Dobra. Będzie chyba dobra kryjówka.
Dobra, ja się schowuję tu. Schow... no. Beznadziejna kryjówka, ale... Pewnie pierwsi mnie znajdą. Ale to na spokoju.
Tak, no ten widoczny. Co to jest?
Czyli czym ty jesteś?
Magiczną latarnią.
A, okej. Nie znajdą pewnie od razu. W ogóle nie mam kryjówki, tylko jestem za takim słupkiem. Opis, opis kanału pana Macieja będziecie mieli u mnie w opisie. Polecam zajrzeć. Nagrywa on z C S A i z Minecrafta.
A tam polecam kanał, kanał DoniuGameplay. Z różnych gierek nagrywa. I bardzo fajnie też to robi, więc subujcie go i łapkujcie w górę.
Dobra.
Przyszłościowy YouTuber.
Zostało jeszcze dwieście sekund. A więc...
Ależ emocje. Dziewięciu ukrywających, trzech szukających.
Gdzie ty jesteś schowany w ogóle?
O, gdzie jestem?
No powiedz gdzie.
Jest szukającym?
Nie. Stoję za takim... za takimi dwoma słupami.
Um. Dobra, to ja jestem... Nie wiem, jak to powiedzieć.
No to się wysłuch. Dawaj, lecisz.
A ty kim jesteś?
Jestem blokiem dźwiękowym.
Aha.
Takie fiolet, takie brązowe gówno z kwadracikami.
Wiem, wiem, wiem.
A to czym jesteś?
No mówiłem ci.
No czym?
Magiczną latarnią.
A, <laughs> dobra, sorry. Dobra, a więc... Dobra, typek jest od razu koło mnie. Wychylę, wychylać się?
Nie wiem, nie wiem.
O kurwa. Muszę się ruszyć. Jest słabo.
Dobra, ale dotrwaliśmy do... Ja dotrwałem do stu dwudziestu sekund, a więc nie jest źle.
Ja tak w grze.
Ciebie pewnie nie znajdą, bo masz dobrą kampę.
Taka w sumie... Nie wiem, czy dobra, no ale...
O fuck, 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 fuck.
Tak średnio właściwie.
Przyszedł koło mnie i mnie nie założył.
Koło mnie też.
No, o, już czterech szukających. Jeszcze półtorej minuty.
Czy się uda wygrać?
Pierwszą arenę.
Dokładnie.
I P do tego serwera też będziecie mieli w opisie. A więc polecam zajrzeć na ten serwer.
Nie tak samo właśnie.
O fuck, fuck, fuck. Dobra, teraz tu nie zauważy. Jeszcze minuta.
Siedmiu ukrywających, pięciu szukających.
O, no i mnie zauważył chyba. Chyba. Dobra, jeszcze pięćdziesiąt sekund. O fuck, stoi koło mnie. O nie.
Dawaj, Doniu, jak będzie dwadzieścia sekund, to wychodzimy.
Oni przechodzą tak perfidnie koło mnie i... I mnie nie widzą. Nie wiem czemu, ale tak się odróżnią.
Ja tam mam nudy u mnie.
Dobra, przeszedł. Ja mam wielkie emocje.
Tylko jeden przede mną.
trzydzieści sekund. Dawaj dziesięć sekund wybiegamy.
Dobra.
I walimy ich ki kijami. No nie. Proszę. Jak oni mogli mnie nie znaleźć? I zobaczysz później na moim filmie w ogóle, gdzie ja stałem.
Już tylko piętnaście sekund do końca.
Ej, nie, ja się nie wychylam, bo ja...
A ja idę.
Dobra. Ja też.
pięć.
Cztery.
Oj, właśnie.
Dobra.
Dobra. Wygraliście.
Tak? Dobra. No to widzimy się na drugiej arence.
Dokładnie. I jestem szukającym.
Dobra. Ja nie jestem i... Po prostu jesteśmy już na drugiej arenie.
Dobra.
Dobra, już...
Arena Viking.
Arena Viking. Ja już mam kampę.
Ja cię postaram znaleźć.
No i... Wystarczy czekać.
I już jeden zabity przeze mnie.
Aj, jak ty z... szybko znalazłeś tutaj szacuneczek.
O fuck! Stałeś...
O, widzę kolejną dynię.
Stałeś koło mnie, Maciek. Jeny. Ej.
Nie! Czeka mi dynia.
Ej, stałem, stałem koło ciebie po prostu, ty mnie nie zauważyłeś pewnie. Masakra.
I kolejny znaleziony.
No to punktów sobie nabijesz trochę.
O trochę. Teraz idę po ciebie.
No fuck, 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 fuck.
Gdzieś tu byłeś. Gdzie ty jesteś?
Przy... Jesteś blisko, powiem tak.
Jakim blokiem jesteś?
No nie, to będzie za dużo podpowiedź.
Czemu? Ja ci mówię.
Jestem, jestem blisko. Jesteś, jestem bardzo blisko. Wal w podłogę. <laughs> Widzę cię. Masz, masz śmieszną twarz. <laughs>
Kurde.
Wiesz, jak się tak...
Co tu jest?
O, weszłeś na górę, widzę. Nie jestem na górze.
A to też jest mapa. Ja nie wiem.
No. Nie jestem na górze jak coś.
Coś słyszę.
No to nie wiem.
To nie widzisz.
Widzę cię, patrzę prosto na ciebie. I patrzysz na mnie, ale ty tego nie wiesz. O kurde, <laughs> jesteś blisko. O fuck, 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 fuck. Nie no, i znajdziesz mnie dzisiaj.
O fuck!
<laughs> I tam ktoś, ktoś cię klepie ogólnie, to nie ja.
Dobra.
O fuck, nie! Nie! Nie, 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 nie! Nie! Nie. No, no.
Doniu znaleziony.
<laughs> Dobra. Brawo, znalazły się, nie? Kurczę, mogłem się gdzieś dalej schować, bo trochę byłem blisko respa.
Dobra, idę w inne miejsce.
Dobra, już jestem szukający.
Czy uda się wygrać?
Nie no, nie, nie wygrałem. W... Nie wiem, ile czasu zostało. Pewnie dwie minuty około. Sześć osób to jest mało. Ja idę na górę.
Sześciu szukających, sześciu szukających.
Pięciu.
O, już pięciu.
Jakiś frajer wyszedł.
sto dziesięć sekund do końca. A ręki. Dobra.
Maciek, nie wiem, czy zdążymy zmieścić się w limicie. Ej, ale znalazłem teraz kampę.
Znalazłem niezłą kampę.
Kurde, gdzie są?
Nie no, nie znajdziemy już ich.
Majce.
Bo oni już mają takie dobre kampy pewnie, że to jest niemożliwe. Kurczę! Gonimy jednego.
Gdzie jest?
Tam na górze. Ale chyba nam uciekł.
O, jest coś.
Dawajcie, łapcie go!
Gonię, gonię, gonię.
A ja biegnę za wami, ale trochę... Łapiecie go?
Oj, kurde, ciężko było. Tak to szybko jak malina. Nie wiem, to do przodu.
On kiedyś zwątpi.
Dobra. Nie ma go.
Macie go?
O.
No i ekstra.
pięć, sześć na cztery.
Dawaj na górę, Frychu.
Okej.
Ile zostało czasu?
trzydzieści pięć sekund tylko.
Ej, ja się nie zmieszczę w limicie. Dobra, to to by było na tyle w tym odcinku. Zostawcie łapę w górę, suba. Zapraszam na kanał pana Macieja.
No.
Siemaneczko.
A ja zapraszam na kanał.